Michałowice koło Krakowa, dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina trzecia dziewiętnaście. Przekaz numer tysiąc dwieście czterdzieści trzy. Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak, jaka zachodzi potrzeba, tak jakie mamy możliwości działania w was, tak, jak mi na to pozwalacie. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież ludzkie serca na moje działanie. Otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Dbajcie o czystość waszych dusz tak, aby były dla mnie kryształowe. Chcę działać w was, ale i poprzez was do woli, chcę was ożywiać, działać, przemieniać was, aby jednak tak było, niezbędną jest wasza zgoda, zwłaszcza waszej wolnej woli. Człowiecze, zechciej usłyszeć mój głos, moje wołanie, tak bardzo cię kocham. Gotowy jestem dla ciebie na wszystko, aby doprowadzić cię do szczęśliwej wieczności z Trójcą Świętą. Nie zraża mnie twoja nicość, twoja grzeszność, twoja marność, wręcz przeciwnie, działa ona na mnie, jak magnes na opiłki żelaza. Wiem, jak słabi i nędzni jesteście sami z siebie. Chcąc zbudować w was świętość od podstaw, muszę was przenikać, przemieniać i przetwarzać. Wszelka pobożność i świętość pochodzi od Boga, jest moją domeną. Jak trzeba, potrafię być delikatny i subtelny, jak muśnięcie piórka, ledwie zauważalny. Gdy trzeba, staję się bardzo silny do tego stopnia, aby kogoś lub coś zniszczyć. To ja i moje działanie daję wam impuls do jakiejkolwiek modlitwy, do jakiegokolwiek działania, to ja w was się modlę. Barierą u was jednak zawsze jest wasza wolna wola, to ona ogranicza w was moje działanie. Zawsze działam wyłącznie przez Maryję, ale i poprzez chóry anielskie. Maryja i aniołowie są bardzo pracowici, bardzo użyteczni. Każda praca, którą wykonują, zawsze daje im bardzo wiele satysfakcji. Miejcie Maryję i chóry anielskie w niezbędnym szacunku. Zawsze proście mnie o moje dary i łaski przez Maryję i aniołów. Oni zawsze bardzo chętnie przyłączą się do waszych starań, do waszych wysiłków. Chcąc skutecznie walczyć ze złymi duchami, zawsze proście o niezbędną pomoc Boga w Trójcy Świętej jedynego przez Maryję i aniołów. Prosząc, mówcie do nas swoimi słowami, prosto z waszego serca do naszego. Bez mojej pomocy nikt nie potrafi się modlić, nie wypowie w modlitwie ani jednego słowa. Nie zraża mnie do was wasz nawet najcięższy grzech oprócz grzechu przeciwko mnie. Ten na stałe mnie od was odrywa bezpowrotnie.
Każdy grzech jest dla mnie wstrętny i odrażający. Będąc osobą Bożą przemagam w sobie odrazę, którą budzi we mnie każdy, nawet najmniejszy grzech, który dla mnie jest jak wymiociny, fekalia i koszmarny cuchnący brud razem wzięci dla osoby pedantycznie czystej, świeżej, pachnącej, jest tak cuchnący jak odór siarki i chloru i wszelkich śmierdzących śmieci i fekali razem wziętych dla osoby nieznoszącej brzydkiej, odrażająco porażającej woni. Przez wszelki grzech dusza ciężkiego grzesznika staje się bardzo brudna, ohydna, odrażająco, porażająca, wykrzywiona przez grzech i ona rzeczywiście cuchnie. Ja przychodzę z miłością do waszej brzydoty, do waszej szpetoty, zawsze działam na tyle, na ile zdołam. To moje staranie, moja praca przez Maryję i aniołów sprawia, że człowiek przełamuje swój stan, w którym przez własną głupotę się znalazł i powraca do Boga. To ja daję wam chęć do jakiejkolwiek modlitwy, to ja w was i poprzez was się modlę, to ja osobiście wybieram wam modlitwę, którą macie się modlić, tylko ta modlitwa wam odpowiada, podoba, tylko ta modlitwa daje wam satysfakcję i niezbędne efekty działania. Działają na was także złe duchy, demony. One są pełne jadu, nienawiści do was, są pełne złości, głębokiej demonicznej porażającej nienawiści. Żywią do was porażającą demoniczną zazdrość i nienawiść i jakby na to pozwoliła Trójca Święta, to one rozszarpałyby was w ułamku milisekundy. Każdy demon pracuje na waszą zgubę, na wasze zatracenie. Demony składają wam wiele obietnic, lecz prawie wszystkie są bez pokrycia, one nie są w stanie zrealizować, dotrzymać prawie żadnej z tych obietnic. Zły duch jest mistrzem kłamstwa, oszustwa, malwersacji, potrafi się dość dobrze ukrywać, kamuflować. Chcąc do końca ukryć swoją obecność, używa na was swojej hipnozy i wiele, wiele znieczulenia demonicznego. Jak to działa? Hipnoza odwraca waszą uwagę od Boga i tego, co proponuje, zaślepia wzrok ciała i duszy, pomaga was oszukiwać, okłamywać. Znieczulenie demoniczne zakrywa wasze odczuwanie do tego stopnia, że wasza dusza zagłuszona nie czuje wyrzutów sumienia. Nie patrząc na owoce demonicznego działania, zły duch pozostaje w ukryciu przez was niezauważony. Żaden demon nie jest i nigdy nie będzie silniejszy od Boga w Trójcy Świętej jedynego i z wielką łatwością go pokonujemy. Niestety, ale każdy człowiek posiada wolną wolę i to on sam decyduje, w którą stronę będzie kroczył, z czyjej propozycji zechce skorzystać. Pozornie zło jest bardziej atrakcyjne, bo demony podają je w oszukańczym, dobrym opakowaniu, takim go przedstawiają. Każde zło, każdy grzech zawsze pozostawia za sobą jakiś ślad, jakiś zły skutek, powoduje wyrwę w duszy człowieka.
Grzeszenie nigdy nie daje prawdziwej, niekłamanej Bożej radości, zawsze powoduje smutek, przygnębienie. Zbyt długie tkwienie w grzechu bez oczyszczenia w sakramencie pokuty przywołuje do duszy człowieka demony depresji, a przy nich pojawiają się demony śmierci. One usilnie pracują nad wami, chcą was pogrążyć, zniewolić, doprowadzić do skrajnej demonicznej rozpaczy. W konsekwencji chcą doprowadzić was do miejsca, w którym sami na wieki przebywają, czyli do czeluści piekła. Demony zaczynają was kusić bardzo subtelnie, delikatnie, zawsze zaczynają was kusić do małych nieprawidłowości, do zmiany toku myślenia, do małych, niewielkich wykroczeń przeciw Bożemu prawu dekalogu. Gdy człowiek się nie opiera, demon przywołuje inne demony do pomocy, razem podsuwają wam inne, o wiele bardziej śmiałe propozycje. Człowiek nie opierając się popełnia coraz cięższe i cięższe grzechy, wówczas dusza jest coraz mocniej obciążona. Jeżeli chcecie, abym w was i poprzez was działał, dusza wasza musi mnie o to działanie prosić. Na większą skalę nie mogę działać bez waszej zgody. Demony odstraszają was, zniechęcają do jakiegokolwiek dobrego wysiłku, odpychają was od potrzeby modlitwy, ofiary, postu, od umartwień, namawiają was do skąpstwa, by nie dawać nigdy jałmużn, nie chcą, abyście czynili jakikolwiek wysiłek na rzecz pracy dla Boga i z Bogiem, na rzecz pracy w obronie swojej własnej duszy. To wy sami dokonujecie swojego wolnego wyboru, to wy sami o sobie decydujecie. Demony dezorganizują wam czas, czynią wszystko, co zdołają, aby przedstawić wam modlenie się, poszczenie, umartwianie się, dawanie jałmużn, jako karkołomny wysiłek. Wmawiają wam, że jest to zbyt wielki trud dla was i wysiłek. W zamian proponują wam gnuśność, lenistwo, ja proponuję pracowitość, demony proponują wam wszelką nieczystość, ja życie w czystości, one proponują wam wszelki występek grzechowy, ja wstrzemięźliwość. To, co proponują demony, powoduje w was smutek, rozterki, rozczarowanie. Moje propozycje zawsze dają niekłamaną radość, satysfakcję. Zbyt wiele czasu zabiera wam ślęczenie przed telewizją i internetem. Nie mówię wam, abyście nigdy nic nie oglądali i nie używali nigdy internetu. Każde z tych mediów możecie mądrze używać, wyłącznie do dobrych celów. W dzisiejszym czasie, o ile was stać, niech każdy, kto zdoła, zrezygnuje i całkowicie wyeliminuje lub mocno ograniczy oglądanie telewizji i internetu. Taki człowiek zyska wiele czasu na słuchanie mnie i wykonywanie tego, co chce, Kto z was zechce ułatwić sobie życie i funkcjonowanie, o ile jeszcze tego nie uczynił, niech czym prędzej dobrowolnie odda się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną lub w niewolę Niepokalanej. Co daje takie oddanie? Takie oddanie otwiera waszą duszę na wszelkie Boże działanie, na każdą Bożą obecność, a zamyka na wszelkie działanie upadłego anioła. Zapewniam was, że każdy Boży niewolnik i niewolnik Maryi będzie zbawiony. U Bożego niewolnika Trójca Święta nie musi czekać na pozwolenie do działania w jego sercu, działa zawsze tak, jak chce i pragnie. Niestety, nie blokuje to działania złego ducha, lecz musi się demon o wiele bardziej wysilać, by do czegokolwiek choćby na chwilę skusić Bożego niewolnika. Musi się o wiele mocniej napracować niż nad innym człowiekiem. Czego ja chcę, czego pragnę? Pragnę, aby na moje każde działanie otworzyło się wszelkie ludzkie serce, zwłaszcza dusza każdego kapłana każdego szczebla. Życzę sobie, aby kapłani wszystkich szczebli stali się Bożymi niewolnikami, lub niewolnikami Maryi. Nie obawiajcie się podjąć takiego kroku, to otworzy wasze dusze na moje pełne w was i poprzez was działanie. By się tak stało, potrzeba wiele modlitw, wiele postów, ofiar i jałmużn, oddawanych do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Niestety, zbyt wielu z was słucha upadłego anioła, który wmawia wam, że ten wysiłek jest zbyt niedorzeczny, karkołomny, niemożliwy do zrealizowania. Wystarczy chcieć, otwórzcie na oścież swoje serca, na moje w was i poprzez was działanie do woli. Zechciejcie mnie słuchać, otwórzcie na oścież swe serca na moje pełne działanie, zamknijcie swe serca z hukiem na jakiekolwiek działanie szatana, złego ducha. Co robić w praktyce? Każdy, kto jeszcze nie został Bożym niewolnikiem i nie oddał wszystkiego Bogu do dyspozycji od chwili swojego poczęcia po kres wieczności, niech nim się jak najprędzej stanie. Nie twórzcie własnych wizji mojego w was działania, ale działajcie tylko tak, jak ja chcę. Zechciejcie zawsze słuchać tylko swojego Boga, zawsze zamykajcie się na wszelkie działanie demona złego ducha. Zechciejcie usilnie pilnować swoich myśli, a gdy pojawia się w nich jakakolwiek pokusa, rozpoznajcie ją i natychmiast nie czekając eliminujcie. Pomogę wam rosnąć w świętości i miłości, pomogę każdemu, kto chce walczyć z własnymi słabościami i ułomnościami. Chcę, abyście zechcieli planować swój czas, swoje wszelkie czynności, to ułatwi wam życie i funkcjonowanie. Demon przechwyca coraz więcej serc kapłańskich i zakonnych, a zwłaszcza serc biskupich i kardynalskich. Ich serca stają się pełne buty i pychy, wszelkiej wyniosłości, nie chcą i nie zamierzają pracować nad sobą, nie zamierzają się umartwiać, a tylko to jest ich siłą duchową. Zamiast otworzyć swoje serca na moje w nich i poprzez nich działanie, otwierają się na wszelkie działanie szatana.
Zamiast rozwijać w Bogu swojego ducha, hamują go, zamiast rozwijać swoją pobożność, hamują ją, wcielają w życie masoński, mistrzowski plan zniszczenia Kościoła Świętego od wewnątrz. Suspendują tych kapłanów, którzy chcą kroczyć drogą, która ja im wyznaczyłem, wmawiając im, że są im nieposłuszni. Trwa odliczanie czasu do oświetlenia sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Oświetlę każdą duszę każdego na ziemi żyjącego człowieka, nikt nie zostanie nieoświecony. Każdy człowiek ujrzy jasno wszystko to, co uczynił w moim świetle. To moje działanie wymiecie przy pomocy chórów anielskich od was wszelkie demony. Każdy ujrzy to, na co zasłużył i gdzie by trafił, gdyby teraz zakończył swoje życie. Chcę, aby moi kapłani wszystkich szczebli nie byli odrealnieni od rzeczywistości. Żądam waszego nawrócenia, żądam za wszelką cenę porzucenia szatana i służbę dla niego. Zechciejcie w końcu mnie słuchać. O kapłanie, biskupie i kardynale, marnujesz swój czas dany ci i energię na rzeczy zbędne. Za wiele czynisz tego, co mówi ci demon, o wiele za mało czynisz tego, czego chce od ciebie wola Boża. Oświetlenie sumienia światłem świętej, Bożej sprawiedliwości sprawi, że otworzą się twoje oczy, lecz czy ty zechcesz skorzystać? Czy zdecydujesz się nawrócić? Czy zechcesz kroczyć ze mną twoim Bogiem, czy dalej kroczyć za szatanem na wieczne męki? Kochane słodkie dzieci światłości, miłe mojemu, świętemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Tak bardzo pragnę, abyście odwzajemniali moją miłość do was. Niestety, bardzo ogranicza moje w was działanie, wasza wolna wola. Już niejednokrotnie mówiliśmy, co należy uczynić, mianowicie, wystarczy oddać się Trójcy Świętej w dobrowolną niewolę miłości przez Niepokalaną. Takie wasze dobrowolne oddanie przekazuje wszystko Bogu, a ster nad waszym bytem i życiem wkłada w dłonie Maryi. Wielu z was zdaje sobie sprawę, jak bardzo trudnym jest ten obecny czas. Demony działają w grupach, spieszą się, bo dobrze wiedzą, że czas kuszenia przez nich dobiega właśnie końca. Starania upadłego anioła wpychają do czeluści piekła codziennie tysiące ludzi. Oni się nie bronili, często upadali, nie chcieli przez większość swojego życia niczego zmieniać w swoim postępowaniu, dlatego konsekwencją ich przewrotnego działania jest miejsce wiecznie trwającej pokuty, jezioro ognia i siarki, piekło. Pragnę od was większego otwarcia na moje w was i poprzez was działanie, chcę czuć o wiele więcej waszego serca, pozwólcie mi oddziaływać na wasze dusze moją miłością.
Chcę was uświęcić, ożywić, lecz bez zgody waszej wolnej woli, nie jestem w stanie tego uczynić. Polacy, wy jedni pozwalacie mi w was i przez was jeszcze działać, o wiele więcej niż inni. Chcę, aby każdy, kto tego jeszcze nie uczynił, oddał się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, albo w niewolę Niepokalanej. Oddanie to da Trójcy Świętej do was w miarę swobodny dostęp. Niczego się nie obawiajcie, lecz spokojnie dajcie mi dostęp do waszych serc i dusz, ja wówczas sam dokonam reszty. Pragnę, aby taki krok uczynili wszyscy polscy kapłani, biskupi i kardynałowie. Ktokolwiek ze świeckich czy duchownych kiedykolwiek oddał się diabłu podpisując cyrograf czy przez inne sposoby oddania, teraz niechaj się dobrowolnie wyrzeknie diabła, a w zamian niechaj się odda dobrowolnie w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, wówczas moc szatana zostanie w was złamana, wyłączona, a wy będziecie mogli być uratowani i korzystać z wolności dzieci Bożych. Szatan tak łatwo się nie podda, a wy niestety będziecie musieli z nim walczyć, z tym co wam będą proponowały demony do końca swojego życia, do końca swoich dni. Nie lękajcie się jednak, nie zniechęcajcie się, bo już jako Boży niewolnicy będziecie pod specjalną ochroną. A do boju i w waszej obronie przystąpi Niepokalana, a ona jest w takim starciu zawsze zwycięska. Kocham was niezmiernie, o moje dziateczki, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi w was i przez was działać? Czy pozwolicie przemieniać siebie i innych? Pozwólcie mi was napełnić Bożą miłością. Czy pozwolicie mi na to? Ufajcie, nie dajcie się złowić w sidła Ojcu wszelkiego kłamstwa. Co mam jeszcze uczynić, aby się wam zachciało chcieć podążać drogami zbawienia? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty. Ogłoszenie. Modlitewniki Żywego Płomienia, wydanie dwutomowe o objętości ponad siedemset stron, w cenie czterdzieści sześć złotych za jeden komplet, poświęcone w rycie łacińskim przez egzorcystę można zamawiać pod telefonem pięćset siedem zero jeden pięć siedemset trzydzieści siedem u pani Haliny Szustak, która udziela informacji w dni robocze i wysyła od jednego do dwóch kompletów. Zamówienia na większe ilości proszę składać bezpośrednio w drukarni do pani Magdaleny, telefon sześćset sześćdziesiąt cztery zero trzy osiem sto.